Nasz cel. Poczytalność i zdrowie duchowe. Drugi krok stopniowo i niepostrzeżenie zaczął towarzyszyć mi w życiu. Trudno mi powiedzieć, przy jakiej okazji i którego dnia uwierzyłem w siłę większą ode mnie, ale z całą pewnością mam tę wiarę dzisiaj. dwanaście kroków i dwanaście tradycji, strona dwadzieścia dziewięć. Uwierzyłem. Taką oto deklarację swoich przekonań składałem, gdy mi akurat tak się podobało lub gdy sądziłem, że wywrze to dobre wrażenie. Ale tak naprawdę nie ufałem Bogu. Nie wierzyłem, że moja osoba Go obchodzi. Wciąż usiłowałem zmienić to, czego nie byłem w stanie zmienić. Z czasem, zdegustowany, odwróciłem kota ogonem, mówiąc: skoro jesteś tak wszechmocny, sam się tym zajmij. A on to zrobił. Zacząłem otrzymywać rozwiązania moich najskrytszych i najtrudniejszych problemów, niekiedy w najmniej oczekiwanym momencie. Kiedy jechałem do pracy, jadłem lunch lub smacznie spałem. Uświadomiłem sobie, że to nie ja wpadłem na te rozwiązania. Zesłała mi je siła większa niż ja sam. I tak to uwierzyłem.